Atakujemy te kraje w Afryce, bo są dla mnie nudne. Musimy wszystkie je pokonać, abyśmy byli najpotężniejsi. Teraz lecimy to. Zostawcie suba i lajka. To jest nowa seria, będzie na kanale. Kiedyś jak się nauczę to odrobić, bo teraz się nauczyłem tylko ym, ten atakować, a wklejać to nie umiemy. Jak ktoś umie wklejać postacie, jeszcze y, ten y, głos, y, no, głos to umiem, tylko że ten, mm, jak to się nazywało? Y, coś tam zapamiętaj czy coś. Bo ja tego nie umiem. Co tutaj jest za państwo? Tego się nie da. Lecimy po całą Afrykę. Teraz przejmiemy tą Arabię zasraną. Izrael też może. Turcja też. Wszystko bierzemy, wszystko. Nawet ten czat, który jest podobny do Rumunii. To jest dziwne, że ktoś tak stworzył. Według mnie to jest dziwne, a według was to też może być dziwne. Dobra, bierzemy. To będzie też nowa seria. I bo nie miałem pomysłów i chciałem bardzo to zrobić. I taką serię. Teraz zabierzemy sobie Hiszpania zaatakuje. Na przykład mm, ja zrobię wam poradnik, jak stworzyć coś takiego. W następnym filmie zrobię. Dobra. Tu sobie dajemy, klikamy. A następny film będzie może potem. To by było wszystko.